Ze mną jest Szymek Bońkowski, drugi trener odpowiedzialny za parter. No właśnie, Muay Thai, K1, jeżeli chodzi o Pawła, i tutaj judo pierw i później jiu-jitsu.
Mhm. Tak. No jeśli chodzi o mnie, no to zaczynałem od judo. Tutaj miałem <clears throat> jakąś tam karierę zawodniczą w młodym wieku, praktycznie w seniorskim już judo nie walczyłem. W seniorskim już startowałem w jiu-jitsu, w tej odmianie japońskiej, gdzie były uderzenia, semikontakt i chwyty. Praktycznie to samo co judo. I tutaj jako junior, jako senior startowałem. Później doszło brazylijskie jiu-jitsu, to już czysto walka na chwyty. No i tam raz na jakiś czas długi też sobie jeszcze wystartuję w tej dyscyplinie.
Czyli ten parter bardziej obdarzasz sympatią. Ale powiedz mi, czy na przykład Do stójki jak podchodzisz? Czy powiedzmy, chodzi mi o twój osobisty taki stosunek, jak ty widzisz w twoim wydaniu?
Znaczy, jeśli chodzi o mnie, no to kiedyś trenowałem też, <clears throat> ale po operacji kręgosłupa już nie wróciłem, jeśli chodzi o uderzenia. Ze względu, próbowałem wrócić, ale bardzo, bardzo czułem gdzieś tam spięcie w tym odcinku, który miałem operowany. Wydaje mi się, że to jest związane z tym, że całe życie jednak trenowałem inny rodzaj wysiłku, ten taki dociągany, <clears throat> wszystko do siebie, a tu jednak są takie ruchy od siebie dynamiczne, które jednak dla mojego ciała mogą nie pasować i gdzieś tam zawsze czułem dyskomfort w plecach po tej stójce i sobie to odpuściłem zupełnie. A wcześniej trenowałem, przychodziłem tutaj z chłopakami, tak dla siebie oczywiście tylko.
A powiedz mi, bo też akurat z Pawłem żeśmy gadali, podnosisz cały czas kwalifikacje w jiu-jitsu, między innymi w Stanach, także masz jakiś tam obraz, jak te jiu-jitsu wygląda za granicą, jak wygląda u nas. No mimo, że to brazylijskie, ale czy rzeczywiście jest to takie same, na przykład polskie te jiu-jitsu i jak widzisz to w Ameryce?
Tak, zdecydowanie. Tutaj my jesteśmy w ogóle bardzo mocni w jiu-jitsu, jeśli chodzi o Polskę. Teraz chociażby za tydzień będziemy gościć na seminarium Adama Wardzińskiego, który jest obecnie zawodnikiem światowej klasy, rywalizuje z najlepszymi zawodnikami na świecie. To już jest mit, że brazylijskie jiu-jitsu to są Brazylijczycy. Teraz po całym świecie jest mnóstwo dobrych zawodników. W Polsce naprawdę mamy bardzo dobrą szkołę jiu-jitsu. Wcześniej było tak, że było widać jakby tą różnicę. <clears throat> Teraz to się zatarło. Tutaj chodzi o człowieka, nie o szkołę daną.
Wiem, że tutaj sporo dzieciaków zaczęło też do ciebie chodzić. Chyba na początku, tak jak klub powstawał w 2003 roku, skupialiście się bardziej na grupach seniorskich. Teraz się to zmieniło.
Tak. Już od kilku lat prowadzimy zajęcia judo dla dzieci i MMA dla dzieci. Te MMA było wcześniej, judo było później, tak już chronologicznie. Takie jakby zdobycie tego zaufania u rodziców, żeby przyprowadzali dzieci do sekcji, to wymaga czasu. I teraz już zaczynamy widzieć jakby owoce tej wieloletniej pracy z dziećmi. Rodzice rzeczywiście chętniej przyprowadzają do nas dzieci, ale to jest normalne, to po prostu wymaga czasu i przekonaliśmy swoim doświadczeniem, wyjazdami też na obozy z dziećmi, na zawody cały czas. <clears throat> I teraz te grupy rzeczywiście prężnie nam się rozwijają.
Szymon, powiedz mi taką rzecz, bo nie ukrywam, że no i każdy bardziej Arrachion kojarzy tutaj z Mamedem i tak dalej, ale Arrachion to nie tylko Mamed. Jakie nazwiska potrafiłbyś wymienić, którzy mogliby pójść podobnym śladem jak właśnie Chalidow?
Jest sporo tutaj zawodników i to się bardzo dynamicznie zmienia, bo w jednym roku ktoś rewelacyjnie walczy, a później na przykład widać ten regres formy, albo odwrotnie, ktoś nie rokuje aż tak mocno, a raptownie wystrzela. Mamy grupę pro, która składa się z nastu zawodników i to jest naprawdę bardzo zmienne. Czasami przychodzi nawet takie prozaiczne sytuacje życiowe, że ktoś już rokuje bardzo fajnie, ale przychodzi sytuacje takie, że musi przejść do pracy, zacząć po prostu zarabiać na życie. MMA, <clears throat> ciężko z MMA się utrzymać na początkowym stadium. Tylko najlepsi zawodnicy tacy ze ścisłego topu mogą żyć z tego. Dlatego po prostu nie każdy ma tyle możliwości i zaparcia, żeby poświęcić całe życie, żeby dążyć do tego celu. A jeśli chodzi o nazwiska, no to naprawdę jest ich tutaj sporo, to się zmienia. Nie chciałbym nikogo faworyzować.
Jasne. A jeszcze wracając do Mameda, czy przed KSW majowym jakiś start go czeka, czy już?
Nie, to już tylko jest skupienie na tej walce na Stadionie Narodowym.
Rozumiem. Szymek, taka rzecz jeszcze. Gdybyś był o 5 lat młodszy, czy powiedzmy interesowałaby cię jeszcze, że tak powiem, kariera zawodnicza?
O 5 lat młodszy?
Może 10 nawet, nie wiem.
<clears throat> Nie, bardziej w moim przypadku było to tak, że w młodym wieku zaczęliśmy prowadzić sekcję i na początku gdzieś tam łączyłem to ze startami, <clears throat> ale zobaczyłem, że ciężko jest przygotować się do startu. W tym roku, znaczy w tamtym roku wystartowałem na Mistrzostwach Polski, jiu-jitsu udało mi się wygrać, ale <clears throat> w tym roku na przykład chciałem startować też na imprezie, która jest w kwietniu, ale przyszło tyle różnych przygotowań, tyle jakichś wyjazdów z zawodnikami, że pokrzyżowało mi to zupełnie plany. Ciężko jest to połączyć, a odnajduję się w tym wprowadzeniu, to jest moja pasja i no, odpowiadając na twoje pytanie, to tak naprawdę cieszy mnie to, co robię. Nie mam czegoś takiego, że poświęciłem swoje starty na rzecz kariery trenerskiej. Tylko po prostu świadomie z wyboru spełniam się w tym. Gdzieś tam myślę, że też swoją karierę miałem, tych startów na zawodach, zbijania wagi, trzymania się w kondycji też miałem sporo. Jakoś tam nie mam tego, że za wszelką cenę mnie do tego ciągnie, bardziej się spełniam w roli trenera, a raz na jakiś czas po prostu wystartować czysto właśnie dla siebie, poczuć tę adrenalinę, dreszczyk emocji związany ze startami, to jest coś fajnego.
No ale mówię, nie mam na to za dużo czasu. Chciałbym więcej, chciałbym, ale jeżeli mam na pół gwizdka wystartować, to też tak nie za bardzo.
No nie ma sensu. No tutaj ta sala to drugi taki twój dom, bo wiem, że do południa masz treningi, chwila na obiad i znowu z powrotem. A powiedz mi, jak twój czas wygląda wolny? Nie wiem, czy taki jest w ogóle weekend, jak spędzasz wolny czas?
Wolny czas no, przede wszystkim spędzam z rodziną. To jest dla mnie taki priorytet. Jeśli chodzi o weekendy, no to jest różnie, bo są wyjazdy. Jak nie na zawody, to czasami jako sędzia jestem gdzieś potrzebny, seminaria i tak dalej. Także weekendów jest dużo zajętych. Jeżeli mam, no to jest to na pewno czas spędzany z rodziną, z przyjaciółmi, takim w swoim gronie, bardziej relacje z ludźmi niż tam jakaś konkretna jakby zajawka czy hobby na spędzanie czasu, tak? Bardziej to jest moim również hobby, mata.
Jeszcze takie ostatnie pytanie, bo widzę, że wasza sekcja się rozrasta. Mrągowo, Morąg i Ława. I jeszcze coś jest?
Na ten moment nie, na ten moment.
To może Lubawa?
Czemu nie? Pewnie. Jeżeli my współpracujemy z partnerami takimi, którzy na miejscu prowadzą zajęcia, my przyjeżdżamy po prostu na szkolenia, seminaria raz na jakiś czas. Nie prowadzimy takich, znaczy były momenty, że nasi zawodnicy prowadzili właśnie w Dobrym Mieście zajęcia, też w Bartoszycach były i tam rzeczywiście dojeżdżali, ale to jest bardzo męczące, bardzo dużo kilometrów trzeba robić, oni mają też treningi tutaj swoje i to traci się pół dnia na te właśnie dojazdy, także tak raczej staramy się nie współpracować, tylko już na miejscu, żeby był ktoś, kto prowadzi, a my, który też przyjeżdża do nas się szkolić przede wszystkim, cały czas się rozwija, a my dodatkowo przyjeżdżamy na seminaria.
No właśnie, także wszystko wiemy. Apel do moich kickbokserów, jeżeli wam parter się podoba, także tutaj Szymon zadeklarował się, dlaczego nie. Szymek, ja tobie dziękuję, jak najmniej kontuzji, powodzenia, dalszych sukcesów. No i myślę, że nie ostatni raz się widzimy i na pewno jeszcze kiedyś pogadamy.
Super, dzięki bardzo. Wyciągnięcie tej ręki pod brzuch. Jeżeli teraz ta noga będzie cofnięta, cofnij ją, to mogę to zrobić bez problemu i przekładam rękę pod brzuch. Jeżeli ona jest blisko, mogę posiłkować się mostem. Tym, co zrobiliśmy sobie na rozgrzewce. Stopy blisko pośladków, mostuję w prawą stronę, hop, i wyciągam rękę, przekładam pod brzuch. I mamy przełożoną pod brzuchem.